Forza Cup, kochani, będzie w sobotę, siódma trzydzieści startujemy z Bolesławca, już o dziesiątej będziemy grać. Także, kochani, tak wygląda nasz rozkład na najbliższy czas jazdy i to jest odcinek, kochani, dla Was taki pilotażowy, co tam u Szabełków w najbliższym czasie się wydarzy. Natomiast ja chciałem powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, kochani. Kacper M wyjeżdża z Polski, ucieka nam, kochani, do szkoły, do Anglii. Obiecaliśmy, kochani, zrobić mu jeszcze do wyjazdu unboxing oraz uzupełnić jego braki. Kacperku, wiemy, że tutaj przyszło od Ciebie sporo, zobaczcie, potężna paczka oraz sześć listów. Tak nam Kacper przygotował, kochani, wysyłki. Ja się teraz zainstaluję na statywie. Ok, ja się instaluję, kochani, na statywie i za momencik rozpocznę ten unboxing. Tylko jeszcze e, musiałbym e, gdzieś tutaj nas podłączyć e, na prąd, bo skończy nam się za momencik e, prąd w, w naszej kamerce. Natomiast e, i, i, jako tako unboxingów w tej chwili, kochani, nie robimy. Nie robimy z prostej przyczyny, dlatego że jesteśmy naprawdę zawaleni. Zobaczcie, co się dzieje. Ja potrzebuję wyłączyć e, wszystko. E, mamcia pójdzie do pracy, dzieci do szkoły i ja na spokojnie zrobię tu z kartami porządek. Nie na zasadzie, że zgarnę je i wyrzucę, tylko poukładam, porozkładam, zobaczę, gdzie są braki. Przygotuję się już bardziej do e, tej części naszego życia kolekcjonerskiego, która zawsze na jesień, zimę bardziej kwitnie, bo wtedy mamy więcej czasu, mniej jesteśmy na podwórku, e, wtedy jesteśmy na treningach, na halach. Natomiast, tak jak mówię, Kacpra otwieramy w drodze wyjątku. Kacper to do nas wysłał, kiedy my byliśmy na urlopie. Jakby doszło do nas, Kacperku, otworzyłbym to w Szczyrku. Natomiast zobacz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć listów, Kacper, pięć listów od Ciebie dociera do nas i ten karton. Z tego co wiem, jest tutaj masa, kochani, masa kart z Bundesligi, także być może, kochani, oj, uda nam się uzupełnić i sporo z naszego albumu, dlatego że chciałbym jeszcze tylko zobaczyć telefon, kochani. Dzieciątka, pół tonu ciszej, dobra? Tato prosi, dom mamy bardzo duży, ja nagrywam tam odcineczek, moglibyście się albo pobawić na górze, albo bawcie się tu, ale troszeczkę ciszej, dobra? Widzowie wybaczą, my musimy na dwór nie idę, bo nie nadajemy się dzisiaj do unboxingu na podwórku, tam strasznie dmucha, tam w tej chwili, kochani, no pogoda nas przywitała taka późnoletnia, no pachnie już jesienią, I powiem Wam, troszkę smutno, że pachnie tą jesienią, ale no taka kolej rzeczy. Raz mamy cztery pory roku i myślę, że to jest, jak dobrze się temu przyjrzeć, piękna sprawa, dlatego że są państwa, gdzie tych pór roku mamy tylko dwie, prawda? To są najczęściej gdzieś tam w Afryce albo ciepło, albo pada deszcz, nic więcej. Natomiast są też państwa, gdzie jest cały rok zima, zima, zima i tylko zima. Natomiast, kochani, e, e, podoba Wam się nasza seria ze skoczni ze Szczyrku. Nam też się podoba, aczkolwiek, kochani, kosztowało mnie to dużo sił, żeby tam pojechać, być, bo to nie jest moja bajka. Ja się w tym naprawdę nie czuję dobrze. Od Kacpra chciałem zobaczyć jedną rzecz, bo zdaje się, że Kacprowi jedna karta z Bundesligi, sto siedemnaście A. Słuchajcie, Kacprowi M, jak wiecie, zrobiliśmy mnóstwo przesyłek i zamknęliśmy już kilka e, kolekcji. Kacperku, sto siedemnaście A to jest chyba z H S V, to jest chyba z H S V, tak. Kapitan, to jest twoja karta. Zabieram ją od siebie z albumu po raz kolejny z wielką satysfakcją, kochany przyjacielu. Dajemy Ci kartę, która zamknie Ci twoją kolekcję. Bez względu na ten unboxing, tą kartę masz, bądź szczęśliwy, zaprezentuj nam cały pełny album. To twoja karta. Natomiast ja, kochani, bo te dwie karty mi wyleciały, sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia siedem wyleciało i wyleciało mi sto trzydzieści osiem. I sto trzydzieści osiem. Ja potem będę musiał, kochani, wziąć kawałki taśmy i pozalepiać górą, tu gdzie już mamy komplet, żeby to nam się, yy, chowając dla naszych wnuków, żeby to się nam nie yy, zagubiło. Także, kochani, robię w tym momencie ciach, ciach i rozpoczynam unboxing Kacpra. Także do zobaczenia. Kochani, jestem już z Wami, tak jak mówiłem, yy, robimy unboxing Kacpra M. Kacper wyjeżdża teraz, kochani, do Anglii. Mieliśmy robić w ogóle ten unboxing poza yy, kamerami, natomiast yy, zrobimy na kamerze, dlatego że, kochani, wiem, że tutaj jest sporo Bundesligi z sezonu czternaście piętnaście. Słuchajcie, ta skrzyneczka oraz tych pięć kopert to jest coś, co przychodzi od Kacpra. Dla Kacpra na pewno z albumu wyjęłem kartę, kochani, z H S V Kapitana sto siedemnaście A. To jest karta, która zamyka jego kolekcję. Kacperku, wiem, że pochodzisz ze Zgierza. Zgierz jest blisko Łodzi, natomiast nie wiem, jakiemu klubowi łódzkiemu kibicujesz, czy Ł K S-owi, czy Widzewowi. Natomiast jeżeli Widzewowi, to tutaj mamy, zobacz, chyba zaprzyjaźnione kluby, o ile dobrze się orientuję, bo my jesteśmy poza podziałami, także może ta karta niech leży tutaj, jeżeli jesteś z Widzewa. Ta karta czeka już Do Ciebie. Natomiast ja w tej chwili, kochani, przypominam, że jesteśmy kilka godzin w domku po przyjeździe. Bałagan jest spory. Zacznie się rok szkolny, kochani, odetnę się od Was na kilka dni. To będzie taki urlop od kanału i od Was. Nie będzie kamerki. Natomiast mamy sporo materiału do przodu ponagrywanego. Ja wtedy chciałbym się zająć kartami, wysprzątać parapety, poodsyłać wysyłki, które mamy od Was pootwierane. Także myślę, że to rozumiecie. Kacper ma bardzo świetny, charakterystyczny sposób, kochani, wysyłania kopert. Te jego koperty są zawsze poobklejane. No trochę mi szkoda. Zobaczcie, korona. Tu jest, kochani, Wagner. Kacperku, lepiej było te naklejki wrzucić do środka. Ale to już taka, taki mój charakter kolekcjonera się w to włącza. Natomiast Kacperku rozpoczynam. Słuchajcie, to będzie dosyć szybki unboxing. Nie będziemy za bardzo Wam tutaj nad tymi kartami się rozwodzić, bo one miały być otwierane poza odcinkiem. Ja po prostu wiem, że tu jest sporo Bundesligi. I teraz tak, kiedy to lecą, kochani, bazóweczki, nie wiem, czy to nasze braki, czy nie. Kiedyś pokazywaliśmy, jak wygląda nasz album z Bundesligi, co nam brakuje, co nie brakuje. Natomiast dzisiaj lecimy, kochani, jeszcze na trening Zagłębia Lubin. Otwiera się dzisiaj sezon. Tak, ja wiem, że Kacper otworzył masę saszetek, gdzieś tam dostał w dobrej cenie i w tym momencie, kochani, jest chyba jednym z pierwszych kolekcjonerów, którzy będą mieli zamkniętą kolekcję piętnaście, czternaście piętnaście. Natomiast ja myślę, że przy, przy pomocy Kacpra i moje kolekcje dosyć fajnie na tym zyskają. Pierwsza koperta za nami, kochani, mieliśmy same bazowe z Bundesligi. Otwieramy kolejną kopertę od Kacpra. Kacper wyjeżdża do Londynu, tak jak Wam mówiłem, z Kacprem zrobiliśmy już masę przesyłek, masę. Naprawdę, kochani, to chyba rekordzista na naszym kanale. Także Kacperku, dziękujemy Ci, że z nami jesteś.
Na stałe wyjeżdża?
Nie, chyba do szkoły jedzie, wiesz? Starspieler Reus, kochani, mi tu umknął. Mówiłem, że o kartach specjalnych, jak się będą przewijać, to Wam troszkę powiem. Natomiast bazówek, no niestety nie ruszam, bo tu będzie kilka tysięcy kart, kochani, w tych tutaj skrzynkach. Także o, tu jest, jest też Starspieler z F C Mainz. Także te karty ja potem, kochani, <laughs> będę miał dobrą godzinę, żeby klubami to poukładać, albo nawet i więcej. Natomiast Starspieler z Paderborn, Saglik i karty bazowe. Jestem otoczony naszymi pamiątkami z urlopu, szalik ruchu, szalik Cracovii i szalik Zabrza. Ja wiem, że dla większości z Was, szczególnie kibicujących Zabrzów albo Ruchowi, kochani, nie do pomyślenia, że na jednym stole jest miejsce na te dwa kluby, ale jest, mamy szacunek do jednych i do drugich ogromny. Jedni i drudzy po raz czternasty byli, kochani, mistrzami Polski. Także czternaście razy zostać mistrzem kraju, kochani, uf. Gutek wyliczył, że Ruch jak był, jak Zagłębie powstawało w czterdziestym szóstym roku, dwa lata później powstał Górnik Zabrze. Jak, w, jak powstawało Zagłębie, to Ruch już miał sześć tytułów mistrzów, mistrzowskich, także niesamowita historia.
Ojciec chce zmusić syna, żeby kłamał lekarzom i policji, że matka to samobójka.
W każdym bądź razie poznaliśmy waszych lokalnych, kochani, wspaniałych bohaterów, poznaliśmy Pola, poznaliśmy, kochani, Gerarda Cieślika i wielu innych wspaniałych, kochani, zawodników ze Śląska, którzy stanowią o historii, o sile waszych wspaniałych drużyn. Słuchajcie, Ruch cztery razy z rzędu, mistrz Polski, Zabrze pięć razy z rzędu, no z, z, bez precedensu e, historia. Także, kochani, szacunek się należy wielki. E, Prosimy o niehejtowanie, nie pisanie tylko i tak dalej, bo usuwamy takie komenty. Dbamy o czystość kanału, pamiętajcie o tym. Hasogai z Herthy Berlin mamy star, star playera. Tak jak mówiłem, kochani, sporo będzie Bundesligi. Dlatego lecimy naprawdę bardzo szybciutko, tym bardziej, że ja muszę dzisiaj, kochani, zrobić paczkę i odesłać, żeby ona do, dotarła do końca tygodnia. Star Spieler z, z, to jest... Uciekł mi klub. Jestem jeszcze nie do końca wypoczęty. Parę godzin pospałem, ale chyba najmniej ze wszystkich. Oni mi spali po drodze w aucie, ja jechałem natomiast ten czas za kierownicą.
Matka chłopca zrozumiała, że dla dobra syna nie może pozwolić mężowi wrócić do domu.
Natomiast potem wszyscy już wstali, za to ja dosypiałem. Także o, już mamcia tutaj grozi mi palcem, że was kłamie. Nie kłamie, tak było. Oni spali w aucie, ja jechałem. Potem oni powstawali, ja troszkę dłużej pospałem.
Każdy chłopczyk musi zostać jeszcze kilka dni na oddziale neurologicznym.
Jedziemy do kolejnej koperty, słuchajcie, od Kacpra.
Poza wstrząśnieniem mózgu nastolatkowi nic nie grozi.
Kacperku, e, cały czas oczywiście Bundesliga, kochani, cały czas Bundesliga, Starspieler z Wolfsburga, e, z, przepraszam, z Werderu Brema, zawsze Wolfsburg z Wernerem mylę, tam jest W, W, a tu V.
Bracia nie mają do siebie żalu, bo są tutaj
Jeszcze raz Reis Starspieler, e, Kießling Starspieler, e, także e, to są karty, które są powtórkami Kacpra, natomiast jak to się ma do naszego albumu, nie mam pojęcia. Wiem, że Kacprowi brakuje ostatnia karta, którą od nas dostaje, zamykamy mu kolekcję.
Tak naprawdę to wszystko moja wina. Dobierałem się do dziewczyny brata. To na jego urodziny.